Cześć, tutaj Tomek z Ostrzenia Noży. Padło pytanie ostatnio, jak się ostrzy nożyki z ząbkami. Widać, tu są ząbki, a tutaj jest delikatnie przeszlifowany z drugiej strony. No, jeśli ząbki mają odpowiedni kształt, czyli jest ich mało na pewnym odcinku, tak jak tutaj, to ostry nożyk nawet tnie papier. Jeśli są ząbki w trochę innym kształcie, są mniejsze, no to wtedy może nie ciąć papieru. Pokazuję. To jest maszynka firmy Tormek. Jest nóż z ząbkami. Widać ząbki? Dobra. Ząbkami do góry. Jak w tym dowcipie. Ząbkami do góry i no, ustawiamy sobie tutaj jakiś ostry kąt. Chodzi tylko o to, żebyśmy stworzyli krawędź tnącą, która będzie i czubek zbierać, i tam dno, tam gdzie nie ma ząbka, nie wiem jak to nazwać inaczej. Jakoś tak. Z tej strony są ząbki, z tej strony jest wykonany szlif. Już mam ten nożyk, czy tu, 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 tu. Wyostrzone, o tu widać. No, przez to, że on ma takie ząbki, jakie ma, można zrobić tak. Niestety nie jest to dobry test na takie nożyki, bo zwykle nożyki nie tną papieru, znaczy no, ząbkowane nożyki. A ten jest jeszcze o tyle fajny, że ma jeszcze tu ma jeszcze ząbki. Jeszcze z tej strony go muszę naostrzyć. Ale to już poza kamerą.